Blisko sto trzydzieści tysięcy złotych kosztował fotoradar, który zakupił Miejski Urząd w Mszanie Dolnej. Słomka, Orkana, Krakowska, Kolbego i Starowiejska. To na tych ulicach będą dokonywane pomiary prędkości.
Jeśli choćby jedno życie uda się uratować, czyli tablica z ostrzeżeniem, że jest kontrola albo że jest fotoradar i ktoś ostrzeże kierowcę jadącego od Limanowej i ten zwolni i unikniemy wypadku, to warto było taką inwestycję poczynić.
Policjanci mówią, że fotoradar na pewno się przyda, ale to w dużej mierze tak naprawdę od kierowców zależy bezpieczeństwo pieszych i ich samych.
Zwróć uwagę, że kamery też nie są. Każda inicjatywa, która jakby ogranicza, ogranicza mm, szybką jazdę, jest inicjatywą, która poprawia bezpieczeństwo.
Najwcześniej nowy fotoradar na mszańskich ulicach pojawi się dopiero na wiosnę. Do tego czasu Miejski Urząd w Mszanie Dolnej musi przygotować specjalne pomieszczenie, gdzie między innymi będą gromadzone wszystkie dane z nagrań fotoradaru.
Funkcjonariusze straży czekają na przeszkolenie przez dostawcę urządzenia i myślę, że luty, marzec, bardziej bym stawiał raczej na marzec, że ten fotoradar po raz pierwszy gdzieś w którymś z miejsc w Mszanie się pojawi.
Monika Antosz-Grodzicka, T V dwadzieścia osiem.